Jesteśmy na wakacjach i po prostu postanowiliśmy odwiedzić Gdańsk i usłyszeliśmy o jarmarku dominikańskim, więc postanowiliśmy odwiedzić tą imprezę.
Odwiedzić Gdańsk. Zobaczyć ciekawe miejsce.
Starocie są fajne.
Starocie są fajne i ta strona artystyczna.
Tutaj, no.
To jest super.
A to reszta to tak, no, to tak jak wszędzie, w każdym markecie, tak można dostać.
A już coś kupiliście?
Antałek.
Co to jest takiego?
Na wino.
Na wino.
A przyjechaliście specjalnie po tego typu antyki?
Nie, akurat tam się trafiło.
Lubimy na starocie przyjeżdżać i jeżeli przyjeżdżamy na jarmark, to właśnie na starocie i na artystyczne alejki.
No co roku <laughs> dostajemy, to jakoś tam jest. Zaczęło się całkiem fajnie, także mamy nadzieję, że będzie dobrze, że będzie dobry rok.
Można zobaczyć tutaj kawałek z każdego zakątku Polski. Widziałyśmy trochę Zakopanego, trochę rzeczy z Lublina, jakieś hafty, fajne rzeczy.
Jarmarki są przy ładnych miejscach, a sklepy to po prostu sklepy.
Lista produktów rzemieślniczych, wydarzeń, postaci ciekawych, które można spotkać, jest naprawdę bardzo bogata.
Klimat jarmarku pozostaje ten sam. Przyjeżdżamy tutaj w tej chwili już głównie dla klimatu.
Można coś fajnego, godnego uwagi sobie zawsze wyhaczyć, coś oryginalnego, niepowtarzającego się. Na pewno druga osoba czegoś takiego nie będzie miała.